Cześć, tutaj Peter Paint. No i zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem pod lupę weźmiemy telefony do 1500 zł. I jeszcze będąc na początku, zachęcam Was do subskrybowania kanału po więcej materiałów tego typu, a w przyszłości może również jakichś recenzji telefonów i tego typu przedmiotów różnych takich, wiecie, elektronicznych. No i dobra, przejdźmy już do pierwszego modelu, czyli no najsłabszego, no ale jak na razie pierwszego, no bo jako pierwszy go prezentuję, a jest nim Lenovo Moto X Play. Jest to telefon, w którym mamy 5,5 calowy ekran, Androida 5.1, czyli drugiego najnowszego. Tak, drugiego, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli nie, to napiszcie w komentarzu, jeśli jest coś jeszcze pomiędzy 5.1 a 6. Poza tym mamy tutaj bardzo dobry procesor ośmiordzeniowy 1,7 GHz. Tylny aparat mamy tutaj właśnie 21 megapikseli, no i przedni 5 megapikseli. Telefon ten ma wbudowanych 16 GB pamięci wewnętrznej i 2 GB pamięci RAM. Jak na telefon do 1500 zł jest dość tani, bo kupimy go już za 1249 zł. A teraz sprawdźmy w serwisie OLX, może akurat tutaj będzie taniej. Jeśli to jest nowiutki, no to spora różnica, trzeba przyznać. A tak się właśnie wydaje. Nie używany, no jednak pozory mylą. To też raczej będzie używany. Ale zobaczmy, zobaczmy. O kurczę, coś długo ładuje. Tak, używany. Niestety 1049 zł. Ale używany, no to też oszczędność żadna. No nie, no. 1200 zł.
No to się zawiodłem, powiem szczerze, zawiodłem, bo to malutka różnica, prawie żadna, 1200 a 1250. Ja bym poszedł do kupienia w sklepie, no bo jednak zawsze pewniej, prawda? Szczególnie przy 50 zł, gdy jednak już ponad 1000 wydajemy, no to to jest sporo kasy, a 50 w takim wypadku, no to mało co dla nas znaczy, jeśli możemy na przykład nie dostać telefonu albo dostać jakiś wadliwy egzemplarz. No ale to by było na tyle, jeśli chodzi o ten telefon. Przejdźmy do kolejnego, a kolejnym modelem jest Huawei Shot X. To jest no, jeden z nowszych modeli. Wyszedł, jeśli dobrze pamiętam, na początku tego roku. No i tak, jest on bardzo ciekawie skonstruowany, mianowicie nie mamy tutaj co prawda przedniej kamery, ale tylnia, zresztą jak było na tam poprzednim obrazku, no i zresztą też widzicie na tym, jest odwracana, czyli możemy zrobić zdjęcie jak normalnym aparatem z tyłu, ale również możemy go obrócić, ten aparat, i po prostu robimy sobie selfie, prawda, aparatem przednim. I to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, bo dzięki temu tak naprawdę niby mamy jeden aparat, ale jakbyśmy mieli dwa aparaty 13-megapikselowe. Czyli bardzo fajne rozwiązanie, mnie osobiście się mega podoba. No i co mamy jeszcze dalej? 5,2 cala ekran. Poza tym Androida 5.1, ośmiordzeniowy procesor 1,5 GHz. Poza tym mamy tutaj, co my tutaj mamy? Aha, jeszcze no tak, no, aparat to już mówiłem, ale mamy tutaj jeszcze 16 GB pamięci wbudowanej. W tych modelach to już jest standard pewien, że te telefony mają po 16 giga. No i 2 GB pamięci RAM, no co chociaż no tak, no ten poprzedni Lenovo również tyle miał, ale już te lepsze, jak zresztą sami za chwilę się przekonacie, mają troszeczkę więcej. No i również bardzo ciekawa sprawa, tak jak tutaj widzicie na obrazku, to nie jest żaden fake ani nic, bo faktycznie ten telefon ma czytnik linii papilarnych, ale nie znajdziecie go na żadnym przycisku, tak jak to jest w iPhone'ie czy też chociażby w Samsungu. On jest bardzo ciekawie usytuowany, mianowicie jest on z boku.
Jeśli tutaj będzie taka możliwość, tutaj chyba będzie widać, bo on jest, jeśli się nie mylę, to tu. Tak. To jest bardzo ciekawe, bo jest, nie, to jest akurat przygłaśnianie chyba. Ale to jest właśnie bardzo ciekawa funkcja w tym telefonie, gdyż jest, o, tu jest zaznaczone, gdyż ten czytnik linii papilarnych jest w bardzo nietypowym miejscu. No ale chyba się sprawdza, bo z tego, co czytałem, przygotowując się do tego filmiku, jak zdobywałem materiały, no to właśnie ludzie polecali bardzo ten telefon, czyli się sprawdza. No i tak, ten telefon już jest no nieco droższy od Lenovo, bo kosztuje niecałe 1400 zł, dokładnie 1398. I teraz sprawdźmy już w serwisie OLX. No i w ogóle zauważycie, bo jest tutaj bardzo ciekawa rzecz. Nie ma tutaj to znaczy żadnych innych telefonów oprócz właśnie też tego Lenovo właśnie niż firmy Huawei. Bo nawet wam o tym wspomnę, bo zapewne was ciekawi, no ale dlaczego nie ma tutaj Samsunga albo jakiegoś iPhone'a? A mianowicie nie ma tutaj tych telefonów, dlatego że właśnie Samsung byłby tutaj, znalazłby się na pewno Samsung Galaxy S5, ale niestety już nie ma w sprzedaży praktycznie nowych, właśnie w sklepach nowych S5 jako takich, chociaż zresztą S5 by sobie raczej nie poradziła tutaj z resztą tych telefonów. Ale właśnie to, co sprawiło, że tutaj nie ma S5 Neo, jest to, że nie ma w tym telefonie wodoodporności, która tak naprawdę dodałaby taką wisienkę na torcie i wtedy gwarantuję, że ten telefon byłby tutaj w tym zestawieniu. Może i tam na ostatnim miejscu lub przedostatnim, ale na pewno by był. No ale niestety tak się nie stało, zabrakło tej funkcji w tym telefonie, polepszono tam aparat, procesor, tak, to wiadomo, ale no niestety kosztem właśnie tej wodoodporności, czego mnie osobiście bardzo jest szkoda.
No ale cóż, zdarza się. Dobra, przejdźmy już do tego Huawei'a. Tutaj mamy za 1200, jeśli to jest nowy, nowy, no ale 200 zł, no tak, słabo. Przepiękny tutaj pisze, ale używany, no tak, zalany. A, bo te, no tak, no właśnie, tu jest to coś, co mają jednak te wodoodporne telefony. O, tutaj mamy za 1100. 300 w kieszeni, no całkiem nieźle. Tutaj zobaczmy, o, nowy. No to tutaj już naprawdę ładna cena, bo 900 zł, 500 zł mamy w kieszeni. Praktycznie no ponad 1/3 ceny telefonu mamy w kieszeni. To naprawdę świetna cena. No, czyli możemy już nawet za 900 zł, ale tak to raczej sądzę, że koło właśnie tego 1100 tutaj taka, że tak powiem, okazja bardziej. No i przejdźmy do kolejnego telefonu. A na trzecim miejscu już podium jest Honor 7. No i tak, mamy tutaj również, zresztą jak widzicie, czytnik linii papilarnych. Bardzo fajna funkcja, to no ciekawa, prawda? Zawsze zamiast wpisywać kodu wystarczy ten palec po prostu tam przyłożyć i już. Szybciej się to, prawda, dzieje. No ale nie we wszystkich modelach jeszcze to jest do tej ceny. No i tak, poza tym mamy tutaj 5,2 cala wyświetlacz, Androida 5.0. No i również ciekawa sprawa, bo ośmiordzeniowy procesor podzielony na 4 rdzenie 1,5 GHz i 4 rdzenie 2,2 GHz. Poza tym 20-megapikselowy aparat tylni, no i 8-megapikselowy aparat przedni. No i tak jak też wspominałem, pewny standard 16 GB pamięci wbudowanej, ale właśnie również o tym tam mówiłem troszeczkę. Telefony już te lepsze mają po 3 giga pamięci RAM, czyli już jest ta różnica, zawsze wiadomo, płynniej będą chodzić nam te gry, będziemy mieli większą pewność, że nic tam nam się nie przytnie i wszystko będzie dobrze działać. No i ten telefon kupimy już za 1500 zł.
No już, no. <laughs> Mało to to nie jest, ale sprzęt porządny. Jeden z lepszych. Właśnie, jak widzicie. No, prawie, prawie, prawie najlepszy. Troszeczkę mu tam brakuje, ale nie więcej. Nie, <laughs> niewiele, przepraszam. Honor. O kurczę, znowu to, co mi przeszkadzało w ostatnim odcinku. Honor. O kurczę, a to tak to działa. No to fajnie, no to od razu łatwiej. No i tak, Honor 7. Zobaczmy, czy ten tutaj jest nowy. Tak, 1300. No, 200 zł, no. 200 zł zawsze coś. Ale no tutaj już mamy za 1080, czyli 420. No to oczywiście, że bardziej się opłaca. Czyli jak widzicie, 1100 mniej więcej, tam pewnie za 1200 taki telefon na pewno kupicie. No i przechodzimy już teraz bardzo blisko pierwszego, bo na drugim miejscu mamy Huawei'a G8. I tak, jest to telefon, który ma <laughs> 5,5 calowy wyświetlacz. I jak widzicie również, co jest charakterystyczne dla telefonów od Huawei'a, bo zapewne wiecie, że Honor również podlega Huawei'owi. Mamy tutaj czytnik linii papilarnych pod aparatem bezpośrednio i dzięki temu zachowuje to bardzo ładny wygląd telefonu, pomimo że no, uważam, że iPhony również są naprawdę pod względem designu świetnymi telefonami.